Witaj świecie, witaj przyjacielu, przyjaciółko moja. Dzisiejsze przesłanie kieruję do wrażliwych dusz. Aktywizacja światła i odkrywanie darów. Tą medytację stworzyłam, aby pomóc wysoce wrażliwym duszom i empatykom odnaleźć spokój i siłę, jasność. Jest to czas, w którym możesz odkryć swoje prawdziwe dary, obudzić zapomniane części siebie i przytulić je i wzniecić w sobie radość do swojego życia. Uwierz, że jesteś tutaj, aby pomóc sobie wprowadzić światło do Twojego wewnętrznego świata i stać się częścią pozytywnych zmian, które teraz są potrzebne każdemu z nas. Znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz usiąść. Zamknij swoje oczy i połóż swoje dłonie na kolanach. Zacznij oddychać głęboko, pozwalając swojemu ciału rozluźnić się. Poczuj, jak wszystkie napięcia opuszczają cię, a twój umysł staje się spokojny i wyciszony. Połącz się ze swoją duszą. Skup swoją uwagę na sercu. Wyobraź sobie, że w jego centrum znajduje się ciepłe, jasne światełko, które ożywia wszystkie kwiaty wokół ciebie. To światło to twoja dusza, twoje wewnętrzne źródło mocy i miłości. Z każdym oddechem pozwól sobie, aby to światło rosło, wypełniając twoje serce i całe twoje ciało. I również przestrzeń, w której się znajdujesz. Poczuj, jak twoja dusza niczym kwiat budzi się i łączy się z twoim ciałem i umysłem, niosąc ze sobą spokój, siłę i jasność.
Wyobraź sobie, że to światło zaczyna promieniować na zewnątrz, otaczając się ochronnym kokonem jasności. W tej przestrzeni jesteś całkowicie bezpieczny, chroniony przed wszelkim zewnętrznym chaosem. Pozwól sobie zanurzyć się głębiej w to światło, a zobaczysz, jak ukazują się przed tobą twoje zapomniane dary, twoje talenty. Może to być talent uzdrawiania, twórczości, intuicji, empatii. Poczuj radość, która płynie z odkrycia Twych darów. Zrozumienie, że są one częścią Twojego duchowego dziedzictwa. Skup się teraz na swoim oddechu. Z każdym wydechem wdychasz miłość, moc i wdzięczność. Z każdym wydechem czujesz zaufanie, bez ograniczeń, bez lęków. Wyobraź sobie, że Twoje dary zaczynają aktywować się w Tobie, stając się bardziej silniejsze, bardziej obecne w Twoim życiu. Poczuj, jak Twoja moc wewnętrzna rośnie, kiełkuje niczym małe ziarenko posiane na glebę Twego wnętrza. Wyrasta z niego cudny kwiat wdzięczności, radości i spełnienia. To radość życia w tej nowej, aktywowanej przestrzeni. Pozwól sobie na radość, pozwól sobie na miłość, pozwól sobie na wdzięczność, która wypełnia całe Twoje życie. Zobacz, jak przepełniają Twoją myśl, uczucie, działanie. Pozwól sobie, by stały się częścią Twojej codzienności, prowadząc Cię ku życiu pełnemu miłości, spełnieniu i harmonii. Pozwól sobie na to.
Powoli wróć swoją uwagę do ciała, zachowując radość, spokój i moc, które odkryłaś podczas tej medytacji. Kiedy będziesz gotowy, otwórz swoje oczy, wiedząc, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby tworzyć życie pełne łatwości, wdzięku, mocy i spełnienia. Jesteś tutaj po to, aby wprowadzić światło do świata, a to światło jest w tobie, gotowe do działania. Pozwól sobie zakwitnąć jak kwiat w tym cudownym świetle. Poczuj harmonię, poczuj radość, poczuj wdzięczność i żyj, bo to Ty jesteś kreatorem swojej rzeczywistości. Niech się darzy.